Wolfgang Schäuble,
Był ministrem finansów w rządzie Angeli Merkel. Cel współpracy ponadgranicznej to u podstaw rzecz dobra, na przykład zwalczanie zanieczyszczenia między krajami, upraszczanie życia pracownikom ponadgranicznym, jeśli na przykład ktoś mieszka w Polsce, a pracuje w Niemczech, gdzie ma płacić podatki itd. Jednakże jego właściwy cel, i to jest napisane czarno na białym w dokumentach, to dokonanie przemiany państw na granice czysto administracyjne.
En frontières administratives, ce qui fait que la coopération transfrontalière entre
Oznacza to, że współpraca ponadgraniczna między Niemcami a Polską, granica na Nysie i Odrze, staje się administracyjna. A granica administracyjna nie jest już granicą państwową, oznaczającą suwerenność danego państwa.
Et là, vous changez radicalement Le contexte.
Zupełna zmiana kontekstu. Kolejny etap to budowa euroregionów.
Des eurorégions.
Jeśli granica państwa zanika, mamy różne regiony. W Niemczech, w Polsce, we Francji, ale pozostajmy przy polsko-niemieckim przykładzie. Gdy jakaś granica zanika, można stworzyć bloki regionalne obejmujące obie strony granic. Na przykład polsko-niemiecki euroregion,
Germano-polonaise,
wyłaniający się z państwa polskiego i państwa niemieckiego. A więc utworzyć duże województwo, duży region na poziomie europejskim i w ten sposób niszczy się państwa.